Moja nadop, nadobfita miłość udziela wam łaski umiejętności wybierania między dobrem a złem. Dałem wam wolność wyboru, ale dałem wam też cechy czyniące was istotami wyższymi. Udzieliłem wam darów. Korzystajcie z darów, jakich wam udzieliłem. Inteligencją i sercem, jakie wam dałem, pojmijcie. Zbliżcie się, przyjmując mnie, aby mnie lepiej zrozumieć. Oświeciłem wasze serca, abyście mogli mnie kochać. To ja dałem wam tę łaskę. Czy zaakceptujecie ją? Przypomniałam sobie, jaka byłam przed otrzymaniem tego orędzia. Panie, niektórzy nie mieli szczęścia Cię poznać. Nikt ich nie pouczył. Czyż nie jest tak, że to naprawdę nie z ich winy? Zatem jakże mogliby pomyśleć o Tobie? Wasulo, to prawda. Córko, mój Kościół potrzebuje ożywienia. Przyszedłem wzmocnić mój Kościół, inaczej wielu by się zgubiło. Wasulo, powrócę przekazać orędzie moim oddanym duszom. Pozwól mi spełnić moje pragnienia wobec moich dzieci, które odwróciły się ode mnie. Jestem źródłem miłości i z tego źródła wypływa nieskończona miłość, która okrywa całe stworzenie. Wszystko, o co was proszę, to powrót miłości. Wielu z was sądzi, że ja jestem Bogiem skorym do gniewu i dlatego obawiacie się mnie, boicie się do mnie zbliżyć. Inni sądzą, że jestem niedostępny, cieszący się jedynie własną chwałą, nigdy nie troszczący się o was i że moje oczy zwrócone są tylko w stronę moich wiernych. Tworzą tak obraz Boga według własnych upodobań. Czy nie wiecie, że im bardziej jesteście słabi i nędzni, tym bardziej was szukam i kocham? Ja jestem święty, ale chcę też, abyście zrozumieli, że pragnę bliskości z wami i tego, abyście przyjęli mnie jako świętego towarzysza. Wasulo, czy znasz przypowieść o synu marnotrawnym? Porównaj Ewangelia Łukasza, rozdział piętnaście, wers jedenaście i tak dalej. Tak, trochę. Syn zgrzeszył, a jednak jak przyjął go jego ojciec?